Cześć, z tej strony Masakrus i dzisiaj zajmiemy się kolejną częścią poradnika. Będzie to ogólny schemat bazy tematem i czyli jak, jak budować właśnie cały, to pokażę tylko schemat, bo tak naprawdę resztę i tak będziecie sami rozwijać w taki sposób, znaczy w takim kierunku, jaki będziecie się chcieli. I przy okazji jeszcze poza ogólnym schematem polecimy z tematem tak jakby pas, głównego pasa transportowego, bo on się składa, no jest, no to fajnie wygląda, także zobaczycie, o co chodzi. No to lecimy. Tutaj mam taki przejrzysty w miarę pole treningowe. Pokażę Wam tak naprawdę jeden dział, jak się buduje dokładnie od początku i ponieważ każdy inny jest dokładnie w ten sam sposób budowany, więc, więc to wystarczy tak naprawdę jeden dział. Ok, to, to lecimy. Podstawowa zasada, potrzebujemy dostarczyć surowce. Do każdego, do każdej fabryki tak naprawdę może być surowców, z tego co, co ja trafiłem, to cztery. Jest chyba maksymalnie dotychczas. No i ok, i zrobimy właśnie od razu dla czterech, żeby nawet przy mniejszych ilościach, po prostu ten sam schemat będzie działał wszędzie, więc jest ok. No dobra. Te dwa pasy to są pasy dostarczania surowców. W ten sposób je robimy, odległość jest nieistotna, ważne, żeby były przy sobie. I tak, teraz wpinamy do nich surowce. Tutaj, ta część, ten pas i ten pas. Tutaj zakładamy, że tak jak w poprzednim temacie było z działem przepalania, to są właśnie tak jakby wyjścia z tego działu przepalania, czyli tu mamy płytki miedziane, wypuszczamy je przy sobie i płytki żelazne również wypuszczamy je do głównego pasa transportowego, który właśnie u mnie w moim przypadku idzie w lewo. W waszym, jak sobie już ustalicie, tak jak wspominałem, w zależności od tego, jaki macie teren, w tą stronę będziecie rozbudowywać i w tą stronę główny pas transportowy będziecie ustawiać. No dobra. Powiedzmy, że tu mamy te jedne płytki, drugie płytki, czyli z nich coś chcemy stworzyć. Będziemy z nich tworzyć w bardzo prosty sposób. Pierw ja akurat używam rozdzielaczy, bo przyzwyczaiłem się, jest łatwo nimi wypuszczać. Można również inserterami, ale inserterami to czasami trzeba dawać większą ilość inserterów na pas, bo niektórych materiałów potrzeba bardzo wiele i insertery, pojedynczy inserter nie zawsze obsłuży taką ilość. Ok, wypuszczamy powiedzmy płytki żelazne, które no załóżmy, że są u góry. O, teraz wpuszczamy płytki miedziane.
W ten sam sposób. Jedyne co, to trzeba je puścić pod spodem, czyli pod ziemią. Robimy to w taki sposób, w zasadzie zawsze będzie w dokładnie ten sam sposób, czyli musimy wykręcić pierw pasem, bo podziemne pasy tylko do przodu, znaczy tylko w jednym kierunku można puszczać, oni mogą skręcać w trakcie prowadzenia, także jest ok. O, i proszę bardzo, już mamy wypuszczone dwa różne materiały w tym przypadku. To teraz tak, kolejna rzecz. Używamy maszyn asemblacyjnych, ponieważ tylko w nich można tak naprawdę tworzyć ze zwykłych materiałów automatycznie inne materiały. No to tak, mamy automat produkcyjny, czyli ta maszyna asemblacyjna, pierwszy level, drugi, trzeci, a będziemy je po, po kolei tak naprawdę odkrywać wraz z rozwojem technologii, czyli tych badań. Ok. Stawiamy sobie maszyny asemblacyjne. Tu nie ma żadnych zasad, w jakiej odległości od siebie. Ja stawiam co jeden, dlatego bo można tutaj prąd jeszcze postawić. O, możecie stawiać tylko i wyłącznie przy sobie. O, możecie stawiać w większych odległościach, jest to nieistotne. O, ważne, aby były w ten sposób, czyli krateczka od y, najbliższego pasa właśnie z dostarczonymi surowcami. Teraz tak, chcemy z tego pierwszego pasa ściągnąć, robimy to niebieskim inserterem szybkim. O, nie trzeba logicznych inserterów używać, bo y, maszyny asemblacyjne same y, wysyłają żądania do inserterów i to, co jest dostępne na pasach, jeśli jest przydatne tej maszynie przy produkcji danej rzeczy, czyli ta maszyna tego potrzebuje, to automatycznie sobie po prostu ściągnie. Tak więc y, tu nie stanowi problemu. Teraz chcemy ściągnąć z tego drugiego pasa. Tak jak wcześniej mówiłem, robimy to długimi inserterami, czyli tymi czerwonymi. O, cyk, proszę bardzo. I już w tym momencie mamy pełne wyposażenie, jeśli chodzi o potrzebne produkty. Teraz po przetworzeniu potrzebujemy wypuścić te produkty dalej. O, bo nie chcemy tego stakować, tylko wpuścić dalej do produkcji kolejnych innych rzeczy, które będą potrzebować danych produktów, które właśnie chcemy wytworzyć. O, i robimy to w ten sposób. Proszę bardzo, inserter wyjściowy, wyjściowy do pasa jakiegoś i wypuszczamy to w dół do naszej głównej linii transportowej, bo to będzie główna linia transportowa tutaj. Ok, jedna zasada jest taka. Ten pas transportowy, cały pas transportowy będzie składał się z wielu pasów tak naprawdę, ale musi być zachowana pewna zasada, czyli robimy przerwę dwóch pasów. O, tak jak mamy tutaj, o dwa pasy i dopiero teraz ten pas będzie tak naprawdę mógł być używany jako transportowy. Z jakiego powodu? Z bardzo prostego, ponieważ w dalszej części będziemy mieć tych produktów wiele, Ja Wam pokażę później, jak, jak wygląda przy ośmiu chociażby już działach zbudowanych. I będziemy chcieli przechodzić, wyciągać z krańcowych pasów bądź też środkowych pasów do innych. A do tego, żeby wyciągnąć, potrzebujemy właśnie dwóch kratek, bo tak, po pierwsze pasy te właśnie podziemne można właśnie dzięki dwóm kratkom po prostu przedłużać bez problemu. O, a druga rzecz, żeby wyciągnąć cokolwiek, obojętnie czy inserterami, czy rozdzielaczami, i tak potrzebujemy dwóch miejsc, dlatego, bo w tym przypadku na przykład dla takiego rozwiązania, wypuszczając w dół, nie ma problemu. Ok, fajnie, cyk, poszło. Ale jeśli chcemy wypuścić w górę, to już tak nie zadziała. O, lepiej sobie zrobić tak, o, i będziemy wypuszczać w kolejne, prawda, dwa te, ale musimy ten pas wykręcić. On musi zrobić, trzeba to zrobić mniej więcej w ten sposób. O. I już automatycznie możemy wypuszczać kolejne. No dobra, tutaj żeby nie gmatwać bez, bez powodu, e, po prostu pokażę Wam, jak to wygląda finalnie i o. I to będzie od razu jasne. Cyk. Tutaj mamy tak. O, ustawiamy sobie pas. O, proszę bardzo. I w tym momencie już mamy z tej, z tej części, z tego działu wypuszczone produkty do głównego pasa transportowego. I jest, jest fajnie, bo w tym momencie już one są dostępne, można z nich znowu wyciągać i do kolejnego, do kolejnego działu wrzucać jako produkty wejściowe. Tu akurat jest o tyle ciekawie, że spójrzcie, że można bez problemu to rozbudowywać, bo tu mnie akurat są tory, ale ogólnie jeśli wybierzecie fajny teren w miarę otwarty, to rozbudowa tego będzie banalna, bo jedyne co tylko przedłużyć pasy i wszystkie, dorzucić kolejną maszynę asemblacyjną z inserterami i jest ok, już wszystko będzie działać. Dlaczego tu zrobiłem to jako zewnętrzny pas? Dlatego, bo pod spodem, czyli u dołu, poniżej tego głównego pasa całego transportowego będziemy robić drugi dział, kolejny, tak samo on będzie w ten sam sposób. O, zaraz Wam to też pokażę na, na szybko, o, jak wpinać właśnie po obu stronach i, i potem przejdziemy dalej, czyli jak to wygląda już w bardziej zaawansowanej wersji. Ok, przy budowie kolejnego działu zasada jest dokładnie taka sama. Najpierw budujemy te dwa pasy dostarczające materiały, potem podpinamy insertery i maszyny asemblacyjne, które będą przerabiać materiały wejściowe. Potem wypuszczamy to, co wyprodukowały maszyny asemblacyjne, do głównego pasa transportowego. I na koniec zostaje nam tylko podpiąć, czyli wypuścić z głównego pasa transportowego wejściowe materiały do e, tych dwóch wejściowych i mamy już wszystko gotowe.
Ok, to po dwóch stronach już mamy działy zrobione, jak zresztą widać. O, tak więc yy, pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda przy większej ilości materiałów po prostu, no, żeby, żebyście zobaczyli, że faktycznie jest to yy, banalne, jeśli chodzi o konstrukcję. O, proszę bardzo, tu mamy akurat yy, trzy działy już yy, produkcyjne. O, pod spodem mamy znowu trzy działy produkcyjne, wszystko wypuszczone do głównego pasa transportowego i spójrzcie, że wszystko jest bardzo systematyczne, zawsze przerwy po dwa. O, dają nam możliwość bez problemu wyciągania z każdego miejsca, tak jak na przykład tutaj. O, przechodzimy tylko pod pasami. O, każdy materiał możemy w każde miejsce bez najmniejszego problemu wypuścić, o, i wszystko będzie w porządeczku. Ok. E, to tak, pokażę Wam jeszcze jeden fajny myk, który jest potrzebny przy fabrykach, które zużywają więcej niż dwa materiały. O, bo tak jak mówiłem, jeśli założymy, że na każdym pasie leci jeden materiał, to potrzebujemy je pospinać w niektórych przypadkach, żeby na jednym pasie były dwa materiały. No to tak jak tutaj mamy, na przykład wyprowadziłem sobie cztery materiały, proszę bardzo. O, i robimy to w ten sposób. Wypuszczamy te pasy troszeczkę, żeby zrobić im miejsce. No bo niewiele, ale troszeczkę tego miejsca trzeba. O, spinamy je w ten sposób. O, hop. Proszę bardzo. I tutaj jak już mamy tak zrobione, to w środku tylko puszczamy jeden pas. I proszę bardzo, w efekcie spójrzcie, że mamy z tej strony jest wstrzykiwany jeden materiał, będzie sobie leciał z lewej strony, ten pas będzie wstrzykiwał drugi materiał po prawej stronie i tu mamy już dwa materiały na jednym pasie. O, dokładnie tak samo robimy tutaj. O, też możemy sobie rozdzielić te materiały. Hop, tak, cyk, to w ten sposób i ze środka wypuszczamy w dół inny. I znowu tak samo, lewa strona jeden wstrzykiwany, z drugiej strony wstrzykiwany jest drugi. O, teraz jeśli zrobimy e, po prostu zwykłe, przybliżymy sobie ten pas do tego, o, to zobaczcie, że w efekcie otrzymujemy te pasy wejściowe, tyle że są na, yy, tyle że transportują one w tym momencie jedno, jednocześnie już cztery materiały, bo są one tutaj powstrzykiwane. O, i w ten sposób dalej tworzymy tą y, część, kolejną, kolejną, kolejny dział, kolejną fabrykę z nowymi rzeczami. O. Także to by byłoby mniej więcej tyle. Jeśli chodzi o y, dział tutaj właśnie y, ogólny schemat bazy i y, pas transportowy, ten główny pas transportowy tutaj. O, także y, dziękuję za uwagę i trzymajcie się, hej!